Witam serdecznie, kochani, w czytaniu na nów Księżyca w Byku. Jest to czytanie typu wybierz kartę i jako że jest to nów w Byku, to będziemy zajmować się tematem obfitości, radości życia, dogadzania sobie. Zobaczymy, co karty zechcą Wam powiedzieć na ten temat. Proszę, zastanówcie się, wybierzcie sobie jedną z grup, grupę karneolu, awenturynu lub cytrynu. Popatrzcie na nie, pomedytujcie nad nimi, a ja chwileczkę do Was pomówię. Pamiętajcie proszę, że jest to tylko i wyłącznie czytanie ogólne, tak jak wszystkie inne czytania tutaj na moim kanale. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, to zapraszam Was do opisu pod filmem. Tam znajdziecie mojego maila, na którego możecie się ze mną zawsze skontaktować. W opisie pod filmem macie także link do pobrania zestawu darmowego zestawu afirmacji na miłość. To jest zestaw jedenastu afirmacji wraz z instrukcją ich stosowania, a które pomogą Wam w manifestowaniu udanego życia miłosnego, poprawy Waszych istniejących relacji. Także kochani, jeżeli Was to interesuje, to opis pod filmem to jest raz, a dwa, tu pojawi Wam się odnośnik do filmu, w którym troszeczkę więcej opowiadam na temat tychże, tychże afirmacji. Także serdecznie Was zachęcam. Bardzo Wam dziękuję za obecność na kanale, za łapki, komentarze, wszystkie subskrypcje. Jest to niezwykle cenne, naprawdę bardzo Wam dziękuję. No i cóż, moi kochani, um, zachęcam też do wciskania dzwoneczka, jeżeli jeszcze nie macie go klikniętego, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmach, które się pojawiają na kanale. No i też zakładka społeczność, tam często pojawiają się ankiety, ja pytam Was o zdanie, informuję Was o ważnych zmianach na kanale, także zachęcam, bo warto, by być na bieżąco. No cóż, to tyle w takim razie. Mam nadzieję, że już wybraliście swoją grupę, którą tutaj będziecie się dzisiaj zajmować. Temat obfitości. Zobaczymy, co karty zechcą Wam w tej materii przekazać. Zaczynam od karneolu. Także karneol to jest pierwsza grupa. Zobaczymy, moi kochani, co dla Was. O, pierwsza grupa ma finansowe jakieś tutaj problemy i niedogodności. A czyżby sprawy finansowe u Was nie domagają? Być może e, pogląd na temat pieniążków w ogóle tutaj się e, z jakiegoś powodu nie zgrywa. Jeżeli e, w tych tematach, takich, takiej obfitości po prostu finansowej, materialnej, e, sprawy idą źle albo średnio, niezadowalająco, w każdym razie nie jesteście szczęśliwi z tego, jak sprawy wyglądają, to ten nów w byku jest cudownym czasem, żeby manifestować właśnie poprawę w tym aspekcie. Tak? Siadamy, wypisujemy swoje a, życzenia, oddajemy życzenie księżycowi. A, moi kochani. Jeżeli to jest coś, co Wam tutaj doskwiera, nów w byku to jest naprawdę cudowna, e, cudowna pora, żeby, żeby sto-, sobie gdzieś tam z tym poradzić, żeby wysłać w eter to życzenie poprawy życia finansowego po prostu, bo tutaj ta grupa zdecydowanie może polepszyć swoje finanse. Nawet jeżeli Wasze finanse uznajecie za dobre, zadowalające, to nie ma przeszkody w tym, żeby wyglądały one jeszcze lepiej. Jeżeli tych sp-, w tych sprawach finansowych nie chodzi o samą ilość pieniędzy, a chodzi o Wasze przekonanie dotyczące pieniądza, to jest również bardzo dobry czas na to, żebyście Wy zastanowili się nad swoimi przekonaniami doty-, no, dotyczącymi pieniędzy. No, tutaj ktoś ma zmartwienia, tak, finansowe i pracowe. No i coś idzie powoli, tak, kochani? Bo być może po prostu macie dużo bardzo złych przekonań na temat pieniędzy, tak? Każdy bogaty to złodziej, na pewno ukradł, a pewnie dragami się zajmuje, a rodzice mu dali, a bumeland, a, a leń, leser, ten, tamten, ten to pracy na oczy nie widział, tak? Różne są rzeczy świadome i nieświadome w naszym życiu dotyczące po prostu tej obfitości finansowej, także zastanówcie się nad tym, gdzie macie blokady na tych sprawach finansowych, bo to również może być dla części z Was istotne. No i cóż, pięknie się to pokazało, bardzo zgrywa się to z tym, o czym mówiłam. Stres związany z pracą i z finansami. Być może Wasza praca, którą wkładacie, nie przynosi spodziewanych efektów w takim tempie, jakbyście sobie tego życzyli, albo jakbyście sobie tego, jakbyście się tego spodziewali. Moi kochani, być może praca zespołowa tutaj u Was jest, być może Wy czujecie, że jesteście jedyną osobą, która tak naprawdę pracuje, że reszta to tak w sumie patrzy, jak Wy pracujecie, a i nic więcej z tym nie robi. Na ten nów w byku chciałabym Wam powiedzieć, i karty też to pokazują, szczególnie w tym paziu pentakli, e, cierpliwości, bym powiedziała, cierpliwości. Pracujcie, mniej się denerwujcie tymi sprawami finansowymi, bo one e, może idą powoli, ale idą. I rycerz pentakli ma to do siebie, że jest e, no taką ociężałą dość energią i, i długo się rozwija. Bardzo tak się ta maszyna rozpędza powoli, powoli, tak ślamazarnie to idzie, ale rycerz Pentakli to jest również y, jedyny w moim przekonaniu rycerz, który zmierza tak naprawdę do jakiegoś celu, w który, którym on ma cel i do niego dąży i do niego, y, i do niego dociera. Także mniej stresu, więcej pracy, więcej wkładania energii w faktyczne działania, a nie w stresowanie się, bo czasem my spędzamy pięć godzin nad tym, żeby się stresować, jak mało mamy pieniędzy, a tylko godzinę nad tym, żeby te pieniądze gdzieś zarabiać, tak? Jeżeli ktoś z Was stracił pracę albo gdzieś ta praca wisi na włosku, wiem, że to może być stresujące, natomiast karty tutaj mówią, że może pojawić się propozycja pracy. Może pojawić się propozycja pracy w takim miejscu bardzo rozwijającym i teraz uwaga, to może być praca w jakiejś grupie, w zespole, więc to dla niektórych z Was już może być trochę przerażające, bo nie każdy lubi. A to może być też taka praca, w której trzeba będzie się cały czas rozwijać. Nie będzie taka praca, że ja zasiądę, jestem teraz matroną i ja już wszystko wiem i po prostu alfa i omega. Nie. Tu pojawić się może praca, która będzie wymagała od Was gdzieś tam być może dokształcania się, będzie wymagała rozwijania się i poszerzania horyzontów Waszych. Więc nie stresujcie się, otwórzcie się na tę obfitość, bo ona idzie do Was. I tutaj ewidentnie pokazały się sprawy finansowe i to można przezwyciężyć, bo ta karta w pozycji prostej mówi o tym, że wychodzicie na prosto właśnie z, z tymi problemami finansowymi. Może powoli, może ślamazarnie, ale wychodzicie. Jeżeli macie możliwość pracy właśnie z grupą ludzi, tu mi się bardzo mocno zaznacza grupa, po prostu, to w to bym kierowała energię. I oczywiście manifestacja spraw finansowych. Najlepsza pełnia na to, na obfitość finansową pełnia w byku jest naprawdę cudna. Polecam Wam naprawdę usiąść i, i napisać tę intencję. Zastanowić się, czego chcę i, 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 i co od tej energii księżycowej a, bym chciała, czy chciał tutaj uzyskać. Moi kochani, życzę Wam wszystkiego cudownego na ten nów. E, samych dobroci, samych sukcesów. Pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, do usłyszenia. No dobra, karneol z grubej rury pojechał od razu.
No ale nic, zobaczymy co dalej. Zobaczymy awenturyn. Co awenturyn ciekawego? Słuchajcie, dobra, wiem, wie, ja wiem, że ja robię czytanie na obfitość, ale no ale bez przesady, no halo. Kobieta trzymająca denar, no co to może znaczyć? Kobiety będą opływały w, w finanse. Być może w waszym życiu jest też jakaś kobieta, która może wam pomóc finansowo albo może wam pomóc z tą obfitością. I niekoniecznie musi chodzić tutaj o to, że wy macie od niej dostać jakieś pieniądze, czy pożyczyć, czy cokolwiek, chociaż dla części z was być może faktycznie tak będzie, ale e, ja trochę to rozumiem, jakby ona wam miała wskazać możliwość, podpowiedzieć wam, jak mogę zarobić więcej pieniędzy, jak, gdzie, tak, gdzie tutaj czeka na mnie jakaś okazja i tak dalej, bo osoba, e, ta kobieta trzymająca denar to jest e, kobieta, no, obfita, po prostu, po prostu obfita. I też dużo y, jakby uwagi ta karta skupia na waszym poczuciu własnej wartości, również w kontekście obfitości. I pamiętajcie, że obfitość to nie są tylko pieniądze, tak? To nie są tylko rzeczy materialne. Obfitość to jest wszystko, e, co was spełnia, czego macie wystarczająco. Warto nad tym swoim odczuwaniem obfitości, odczuwaniem takiej pełni życia się tutaj zastanowić w tej pełni, mam wrażenie. Nie w tej pełni, w tym nowiu. Oczywiście mówię o nowiu, nie wiem czy, czemu cały czas mówię o pełni, mam nadzieję, że w karneolu nie mówiłam, że chodzi o pełnię. Dobra, trudno, wybaczycie mi tę pomyłkę, przejęzyczenie. Oczywiście chodzi o nów księżyca. No, także tu bym powiedziała, że może jakaś osoba, która Was nakieruje na obfitość, kobietę bym podejrzewała, lub to Wy będziecie po prostu tak silnie osadzone w swojej energii obfitości, tak pewne siebie, że obfitość będzie na Was spływała i też dostrzeżecie obfitość w Waszym życiu. Po prostu tą, która już, która już w Waszym życiu jest, moi kochani. No pięknie. Piękna grupa awenturynowa. No a ja, no słuchajcie, słuchajcie, no uuu. Jak patrzyłam na tego kota, to mi się tak kojarzyło, że to może chodzić o znak ognisty. No i czadzior. Czad, czad. Że może chodzić o znak ognisty. Ta kobieta, o której tutaj mówię, może być spod znaku ognistego. Ale oczywiście, wiecie, no nie musi być. Ale aż tutaj dwa razy też się pokazał, także słuchajcie, no coś tu jest na rzeczy z tymi znakami ognistymi. Może Ty jesteś znakiem ognistym, osobą, którą, która słucha tego czytania. Także wtedy myślę, że naprawdę może z Tobą zarezonować.
Słuchajcie, pewność siebie, ogromna pewność siebie, ogromne takie poczucie właśnie y, swojej wartości, które Wam przynosi obfitość i spełnienie. Rzeczy, sytuacje, w których możecie się spełniać, w których możecie działać kreatywnie i w zgodzie z Waszą intuicją. W ten nów, to co mogłabym Wam zaproponować i co jakby tutaj karty proponują, na czym należałoby być może się skupić, jest poszukiwanie swojej ścieżki w, w zgodzie z intuicją. W zgodzie z tym, co Wam podpowiada Wasze wnętrze, Wasza wewnętrzna mądrość. Nie to, co mówi yy, ciocia, babcia, sąsiadka, że powinno się robić, tylko to, co Was naprawdę w, tak z głębi cieszy, co jest Waszym, powiedziałabym, powołaniem. To mogą być jakieś kreatywne zadania, bo tutaj dużo tej kreatywności, bo są te buławy, tak? To jest dużo działania, być może dla niektórych to jest taka praca jakby fizyczna, a dla części być może też sport. I pamiętajcie o tym, że nie wszystko, co Was spełnia wewnętrznie, musi koniecznie być Waszą pracą zarobkową, bo to może być równie dobrze Wasze hobby tylko i wyłącznie, które czujecie, że daje Wam ogromnego kopa energii i dopełnia w jakimś sensie Wasze życie. Dokłada do tej Waszej obfitości jeszcze więcej. Znaki ognia, jak żadne inne, cieszą się życiem. Pełnia w byku mówi, nie pełnia, tylko nów. Co ja z tą pełnią? No przecież zaraz mnie... <sighs> Przepraszam, wściekam się na siebie samą. E, bo się mylę, nie wiem czemu. Taka, taka energia chyba panująca. Nów w, w byku bardzo sprzyja cieszeniu się, radowaniu się życiem, a rycerz buław to się po prostu tak raduje, że już lepiej nie można. Poszukajcie wewnątrz siebie tego ognia, tego, co Was naprawdę cieszy i co Wam daje poczucie spełnienia. Takiego głębokiego wewnętrznego spełnienia. Bo tutaj możecie stanąć właśnie na takich, e, stanąć na własnych nogach, w pełni sił i w pełni wiary w to, co robicie. I gotowi do działania. Nie do myślenia, zastanawiania się, tylko gotowi do działania. Te karty ogniste um, mówią o działaniu, więc może to, co powinniście manifestować, manifestować w trakcie tego nowiu, to możliwości Sytuacje, które będą sprzyjały Waszemu działaniu. Taka podpowiedź od kart. Życzę Wam cudownego nowiu w byku, moje kochane e, osóbki z podgrupy Awenturynu. Samych cudowności. Bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję do usłyszenia. No i grupa cytrynu. Zobaczymy, co cytryn tutaj ciekawego. Zwycięstwo. Zwycięstwo wyszło odwrócone, więc takie zostawię. Moi kochani, kto się obawia, kto się obawia zwyciężyć? Dziwne, co? Że się można obawiać, że się wygra. Ale yy, wiecie, że czasem wygrana oznacza to, że stoimy na piedestale i każdy nas może z tego piedestału zobaczyć i każdy może nas ocenić. Czasami nasz sukces nas przeraża właśnie dlatego, że może nie spodobać się komuś innemu. I mam przeczucie, że w tej grupie chodzi właśnie o to. Może boicie się nie spełnić czyichś oczekiwań, może boicie się, że wasza obfitość, wasze dobre życie będzie nie na rękę komuś. Może obawiacie się, że jeżeli będziecie zarabiać dużo pieniędzy, to ciotka Klotka piąta woda po kisielu będzie domagała się pożyczek. Albo boicie się, że kiedy zaczniecie robić to, co kochacie i publikować to w internecie, to wasi znajomi z liceum, z którymi się piętnaście lat nie widzieliście, to zobaczą i, i się będą śmieli i będą sobie rozmawiać na ten temat. Teraz odwrócę tą kartę, bo w nowiu możecie manifestować was, wasz sukces, wasz sukces finansowy, wasz sukces na tym polu obfitości, na polu cieszenia się życiem i ten nów w byku będzie temu sprzyjał. I możecie, i możecie to śmiało manifestować, śmiało o to prosić. Um, tak, energie wyższe. I super. Tylko nie możecie się bać tego sukcesu, bo on może do Was pukać, a Wy go zobaczycie i powiecie nie, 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 nie. Te, teraz to nie, teraz to ja nie chcę, bo Kasia, Basia z ławki obok, z, mate- z lekcji matematyki zobaczy na Facebooku i będzie się śmiać ze mnie.
No tak, no, no tak to być nie powinno. Także może co, co tutaj jakby z tego przekazu, taka pierwsza moja myśl, co warto by było manifestować w tym nowiu, to jest gotowość i odwagę na przyjęcie sukcesu. No tutaj widzę defensywną postawę u Was. Wzbraniacie się przed tym Waszym sukcesem z jakiegoś powodu, ale ja nawet nie podejrzewam, że Wy się wzbraniacie świadomie przed tym, tylko zgaduję, że pewnie większość z Was nieświadomie, bo takie mechanizmy no niestety w tych naszych głowach z jakiegoś powodu są, no, no nie będę dyskutować z mózgiem. Jak już tak jest, to tak ma. Ale mogę powyciągać karty i mogę spróbować Was nakłonić do, do zmiany zdania na swój własny temat, na temat sukcesu i na temat tego, co Kaśkę, Baśkę obchodzi Wasz sukces. No, uczu- uczucia, emocje grają tutaj dużą rolę. Jakbyście mieli tak emocjonalnie bardzo podchodzić do tego tematu obfitości, do tematu zwycięstwa, do tematu tego, co Wam sprawia po prostu radość i co sprawia, że czujecie się spełnieni. Bo karta Króla Kielichów mówi o spełnieniu i mówi o spokoju, a tego spokoju Wam brak. Coś Was zraniło, być może jakiś komentarz czyjś, być może czyjeś podejście, być może brak wsparcia z, z czyjejś strony. Czkawki dostałam, przepraszam Was najmocniej. I czasem właśnie to jedno słowo powiedziane kiedyś, dawno temu, którego być może już w tym momencie nawet nie pamiętacie, kto to powiedział i dlaczego, a być może pamiętacie bardzo dobrze i z um, ogromną jasnością, wpływa na wszystkie pozostałe decyzje. I nawet kiedy my mamy szansę na zwycięstwo, to nie podejmujemy tej rękawicy i nie, i nie walczymy o ten swój dobry los, z obawą, że być może znajdzie się kolejna osoba, która, która zechce no, podkopać nas, tak? Zrobić nam pod górę. Duże blokady do przepracowania. W ten nów, moi kochani, myślę, że karty proponują Wam, żebyście popracowali nad swoimi blokadami, nad swoimi ranami dotyczącymi Waszego sukcesu. Dlatego, że one nawet jeżeli u-, wydaje Wam się, że one są już przepracowane, że, że one już Was nie dotyczą, to mogą one Was nie dotyczyć świadomie, ale podświadomie mogą no naprawdę być znaczące. I czasami ten nów warto e, poświęcać na, na manifestowanie po prostu pieniędzy, e, tak, i nie wiadomo czego, w ogóle tam Ferrari. Ale e, myślę, że dla Was lepszym jakby pomysłem będzie otwarcie się na sukces. Nieważne co, nieważne kto i nieważne jak bardzo komuś to będzie przeszkadzało. Nieważne co ktoś powie. To ma być wasz sukces i to was ma interesować. Bo to jest wasze życie. I nie musicie się tym sukcesem z nikim dzielić, jeżeli do niego doszliście sami. Bo jeżeli wam ktoś pomagał, no to oczywiście, że należałoby im się podziękowanie. Ale jeżeli ktoś e, odczuwa, że jemu się coś należy od was, tylko dlatego, że żyje, tylko dlatego, że jest twoim, nie wiem, przyjacielem, czy sąsiadką, czy matką, czy kimkolwiek, i was, was już to od razu powstrzymuje, to to jest sprawa do załatwienia. W was, w środku w was. Bo, cie, bo do ludzi innych można się zagadać na śmierć, a oni i tak zrobią, jak będą chcieli, jak będą uważali za stosowne. Ale ty nie musisz się bać tego, że e, ciotka z Ameryki do ciebie zadzwoni i powie: słuchaj, wygrałaś w lotka, to teraz się ze mną podziel. Można nie odebrać telefonu, można powiedzieć, no piętnaście lat cię nie słyszałam, to, to nie wiem, co ty teraz do mnie tutaj mówisz. A można powiedzieć, wybacz, ale mam zupełnie inny plan na te pieniążki. Można zatrzymać te osoby. Nie trzeba zatrzymywać siebie, żeby, żeby, tym, żeby tym osobom po prostu ułatw, ułatwić życie, tak? Bo, bo wtedy sobie utrudniamy, a, ta, a tamtym osobom przecieramy ścieżkę. Wasze zwycięstwo tu jest ważne. Wasze uleczenie e, tego, co ktoś kiedyś Wam powiedział, a co nadal jest zadrą w sercu i co Was blokuje przed, e, przed sukcesem. Na każdym polu obfitości, bo to nie musi być pieniężnie. Ja wiem, że ja tu się odnosiłam dużo do pieniędzy, ale to absolutnie nie musi być tylko to. Pamiętajcie, stawiajcie na siebie, na swoje zwycięstwo, bo zasługujecie na to, ewidentnie na to zasługujecie. Moi kochani, grupo cytrynu, ja Was serdecznie pozdrawiam. No a w ogóle jeszcze zaczynając od tego, to cytryn jest kamieniem odwagi, także moi kochani, nie bez kozery takie rzeczy się tutaj pokazały. Ja Was serdecznie pozdrawiam, życzę Wam cudownego nowiu. Ściskam Was, pozdrawiam gorąco. Życzę dużo odwagi, mua, całuję i mam nadzieję do usłyszenia. Moi kochani, mam nadzieję, że znaleźliście w tym czytaniu coś dla siebie, że mogłam Wam tutaj jakoś pomóc. Ja Was serdecznie pozdrawiam, ściskam, życzę samych cudowności na nów i nie tylko. Buziaki, pozdrawiam. Pa, pa.